Tak wygląda nasze jednak poddanie się warunkom pogodowym.
Czekaj, zrób mi tutaj fotę.
<laughs> Czekaj. Ale klapki muszą być.
Japony, niezniszczalne. O i właśnie.
No.
Tak nie mogę znaleźć swojej wartości, że chodzę piąty rok w tych samych Japonach.
No widzisz.
I nie kupuję nowych, żeby się pokazać.
Słuchajcie, zaczęło mocno padać, teraz właściwie już coraz mocniej.
Dzięki temu jeżdżę BM-ką. Nie, żarcik, żarcik.
Głupi. No i schodzimy z tej plaży, bo tam u góry można będzie się gdzieś jeszcze ukryć przed tym deszczem, a tutaj chyba będzie coraz gorzej.
A teraz zaczęło no. Chyba że tutaj siadamy.
A my jak prawdziwi, zorientowani nadmorscy tubylcy niemal, nie mamy kurtek odpowiednich.
Ale tutaj musielibyśmy w środku usiąść.
No, dobrze kaptury przynajmniej w bluzach mamy.
No właśnie, a tu była koszulka potrzebna i taka kurtka, sztormiak z kapturem i już byśmy byli uratowani.
Przede wszystkim kurtka, no, uratowani.
No.
Jeszcze kaptur z takim sznurkiem, żeby dało się go zaciągnąć na łeb.
Tak jest, krótkie spodnie, sztormiak i ogień.
I można chodzić.
No ale to nie u Gawrońskich.
Nikt nie mówił, że my zawsze jesteśmy przygotowani.
No.
Dzisiaj gofrów ani lodów chyba się nie da kupić, chyba że tam w środku.
Nie wiem, czy to czynne, siedzenia poskładane.
Podejrzewam, że chyba czynne. Podejrzewam, że tam tylko można napoje nabyć w obecnych warunkach. No mało przyjemnie, nie wiem, czy to widać.
Ale leje.
Chyba nie widać.
Ojej.
Ale pada mocno. No i co zrobić?
Dobrze, że samochodu nie wzięliśmy.
To mamy dłuższy spacer.
To teraz mocno zmokniemy.
Dobra. Zgadza się. No dobra, to ja tutaj zrobię przerwę,
Nie dość, że pada, to jeszcze mi gorąco. Siadam.
bo ja tu nie mam co nagrywać. Idą ludzie z każdej strony.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Przerwa. Daleko jeszcze?
No, daleko. Weź tam zrób teraz fotę.
Dobra, odwracam.
Czekaj, którędy idziemy? Do miasta, tak?
Chodź się gdzieś schowamy przed tym deszczem na chwilę.
To co, jakąś kawę pijemy gdzieś?
No może tak.
Ale gdzie?
A w koktajlu? Weź tu trochę tego parasola na mnie skieruj, bo...
No mówiłaś, że nie chcesz wcześniej.
O, a ten co? Tyłem. Żeby nie nawracać tam pewnie. Słabo. Jak spacer?
Bomba.
Fajnie, nie?
Ciepły, już gorący. Orny. I duszny.
To fakt, teraz to już mi jest duszno.
Ale już jesteśmy, słuchajcie, na finiszu.
Chyba że w domu whisky pijemy kawę. Tam może być spokojniej.
No to chodźmy.
Ale do domu whisky, nie na whisky.
Chodź, zobaczymy tam bliżej, jak sytuacja wygląda.
Aha, wyznaczył najdalej na północ wysuniętego punktu Polski.
Ja nie wiem do dziś, jak wy tu wtedy wbiegliście.
No. Jak my tu biegliśmy? Dwa razy biegliśmy.
Nie wiem, czy przypominacie sobie Państwo taki film sprzed chyba roku lub półtora.
W zimę, w kurtkach.
Jak panowie tutaj wbiegli jak roki na górę.
Jak dwa roki.
Jak dwa rokie.
Niedługo będzie dwa roki od tego wydarzenia. O, patrz.
To pewnie jakaś kolonia.
Tu się wszyscy czają.
Wycieczka. Obejmę cię, tak, dobra? Bo jestem wtedy bliżej pod parasolem.
Dobrze. Obejmij mnie.
Będzie ci jeszcze cieplej.
O, Linda powiedział, ale to nieważne.
<laughs> Jezu, wiem.
No.
A to wszystko martwe? Co to tu się wydarzyło?
Nie, no, koktajl bar jest czynny.
Dobra, słuchajcie, to tu robię małą przerwę.
Chodź tutaj wejdziemy i pomyślimy.
I się zastanówmy.
O, tu ostatnio balowaliśmy.
Tak, ostatnio była dobra impreza. O, wszystko przygotowane, można balować.
Oła. Gdzie?
Ene dueriketa faka, czy jak to tak?
Fucker, fucker, zwłaszcza fucker.
Fakę. <laughs> Dobra.
No to też jest jakiś pomysł.
<clears throat> Dobra, to jak myślicie? Obstawiacie teraz, gdzie pójdziemy?
Nie, ja to zdejmuję to, bo...
No bo to jeszcze długi rękaw pod spodem, chociaż mi też jest ciepło, nie powiem.
Co?
Mam pełno błota w butach. Widzicie to? No dobrze.
Chyba że do Lazurowej idziemy na kawę.
Też może być. Tylko tam tak w środku bez takiego, wiesz, jest bez... Na zewnątrz to się jest bez żadnego parasola, bez niczego chyba.
No ale w środku byśmy siedli, no to cóż.
Ja bym się na zewnątrz usiadła nawet, tylko pod parasolem jakim.
No nie ma jak. Chyba nie ma, chyba że tam są jakieś, ale to pewnie są zajęte.
Chodź, sprawdzimy. Możemy to sprawdzić. Nie wiem, czy takie zajęte. W Lazurowej to aż takich tłumów nigdy nie ma.
Weź, bo ja się zabiję w tych Japonach.
Ale co mam zrobić?
No nie, nie grzej tak, bo ja się pośliznę na tych kamieniach.
<laughs> Nie grzej tak. O, żabeczka nasza ukochana.
Żabusia.
Żabusia.
Jak ta knajpa na Żabiance.
Żabusia czy żabcia?
Żabusia.
Widzisz. Niezorientowana jestem.
No.
Trójmiejszczanka. Trójmieszczanka. Trójmieszczanka.
Wszyscy się pochowali.
To jest Trójmiasto czy Trójmiasto?
Trójmiasto czy Trójmiasto? <laughs>
Jak się mówi? Przepraszam czy przepraszam?
To zależy.
O, tu na górze?
Muzyka tam jest głośno. Dobra muzyka, ale nie, nie, nie teraz.
Dobra, dobra muzyka, ale nie na teraz.
Dobra, kończę na chwilę, bo już się boję.
Tutaj są parasole.
No to chyba jesteśmy uratowani.
O, no i pięknie. Dobra. To przeczekamy tutaj.
Dobra, to nawet nie będę wyłączać tego telefonu. A tu co się stało przy żabce? Teraz tu hot dogi sprzedają.
Gdzie?
Na zewnątrz, zobacz.
A, jest oddzielny ten.
Tak.
No.
To może i nie głupie, powiem ci, bo tam zawsze kolejka.
Musieli to wypchnąć pewnie, bo tam zatykało, nie?
Tak. Tłum ludzi. Tak. Dobrze.
No, to jak weźmiemy kawę, to
Jezu. To co?
padnie. Znaczy przestanie padać deszcz.
Ale tutaj też jest mokro, wiesz?
A.
I to bardzo.
Tak.
Nie wiem, jak to jest możliwe, ale to jest wszystko mokre.
No to tutaj kuńcz, proszę cię.
Dobra.
Jest dokładnie tak, jak myślałem. Weszliśmy i nagle teraz widzę, że przestało padać, ale przynajmniej zrobimy przerwę. Coś się tutaj ogarnie w telefonach i wypijemy kawkę dobrą. W ogóle w pięknych okolicznościach. No tu ładnie jest, nie?
Mhm.
Bardzo.
Ale gorąco jest bardzo.
Słucham?
Gorąco jest bardzo.
Gorąco jest bardzo, no płyniemy oboje, no ale takie uroki niestety. I co będzie teraz? Jak wypijemy kawę, idziemy do centrum, tak?
Tak.
No i bardzo dobrze. Ryby kupimy.
Kupimy.
Tak, i później coś zjemy może u nas, u siebie, bo mamy tam tego żarcia trochę.
Tak.
No.
W takim razie trochę ten balkon ogarnę, jak wrócimy, żeby tam można było sobie swobodnie wychodzić. Może tak nie będzie zacinało dzisiaj na ten balkon. Zobaczymy.
Tak, no. Dobrze. No to gitarka. Uszanowanko.